Dawaj, dawaj! Dzień dobry, witamy wszystkich na kanale Zbrojownia Modlin, Sawik i Motyl. Dzisiaj sobie strzelimy test bez rozgrzewki. Jak żeśmy przyszli, tak dzisiaj, tak od razu podchodzimy do testu. Test co? Test mamy na zaliczenie do tak zwanych rosyjskich sił specjalnych, czyli do specnazu. Arek, możesz powiedzieć o dystansach, możesz powiedzieć o postawach, jak strzelamy, na jakiej odległości i ile jest na zaliczenie.
Ogólnie to jest Specnaz Special Forces, tak jest nazwany. Mamy 300 metrów do przebiegnięcia, akurat mamy z tego miejsca do bramy i z powrotem będzie 300 metrów, bo tam przy bramie jest 150 metrów, więc mamy do przebiegnięcia 300 metrów. No i zaczynamy strzelać na zasłonie. Mamy czas do 35 sekund. Cele to są popery, tylko nie kółka, które my mamy, bo te kółka są troszeczkę za małe, bo to jest taka strefa alfa z tarczy i DPA, a powinien być poper, sylwetka, tak? Ale my sobie utrudniamy jak zawsze. I teraz tak, pierwszy poper jest na dystansie 25 metrów, potem na dystansie 35 metrów i ostatni jest na dystansie 50 metrów. Każdy poper trzeba ostrzelać dwukrotnie za zasłony, klęcząc. I teraz tak, powiedzmy, że zaczyna z lewej strony zasłony, strzelić dwa razy. Musimy zmienić stronę, czyli wstać, jak strzelałeś z lewej, idziesz na prawo, z prawej się wychyla, strzelasz dwa i kolejny strzał znowu, przepraszam, dwa z lewej strony do pierwszego popera, potem zmiana dwa do środkowego popera i znowu zmiana na kolejną stronę, na przykład prawa, lewa, prawa i po dwa strzały i do ostatniego popera. Zobaczycie sami, jak to będzie wyglądało.
Oczywiście biegniemy w szpeju, czas na zaliczenie 35 sekund.
Do 35 sekund jest.
Od momentu
Jak dobiegniesz tu i idzie dopiero timer, to nie jest tak, że ty już stoisz i ja cię puszczam, tylko jak widzę, że dobiegasz, to jest peak timer i powiedzmy na wysokości tutaj tej.
dobiegnięcia do... Tak się wydaje, że czasowo jest w miarę do zaliczenia, ale też trzeba pamiętać, że biegniemy dystans 300 metrów w szpeju sprintem, nie? No to tutaj
No i trzeba zapamiętać, że każda postawa to jest klęcząca za zasłon, musimy ją zmienić. Tak naprawdę powinniśmy zmieniać jeszcze rękę, tutaj w opisie tego nie było, tylko było, żeby zmieniać postawę, czyli klęcząca z lewej, klęcząca z prawej. Myślę, że my sobie będziemy zmieniać jeszcze rękę i zobaczymy, nie? To sobie utrudnimy. Utrudnimy, żeby było.
zaczynać.
Kto ja? No dobra, nie ma problemu.
Dobra.
To co, możemy zaczynać, zobaczycie, jak to będzie wyglądało.
Zaczynamy. Go! Biegniemy do bramy i z powrotem. Arek tutaj jak stanie za zasłoną, powie gotów, wtedy odpalamy dopiero timer. Widać ten wiek już. Po samym biegu widzę. Dawaj, dawaj! Masz czasu, dużo czasu. Jest. Jest.
A, kurwa.
Ok. Czyli mamy czas 30,12. Czas na zaliczenie był do 35 sekund, czyli masz zaliczone.
Tak.
Jeśli chodzi o trafność, cele wszystkie zbite, także test zaliczony z 5-sekundowym zapasem.
Wszystko miałem. 6 do zaliczenia i 6 trafiłem. Bardziej zmachałem się tym biegiem niż strzelaniem, ale tutaj nie można złapać równowagi. Zobaczysz sam, że jednak jak biegniesz, ta pierwsza tarcza 25 metrów spoko, nie? Ale na lewej stronie i zmianie zobaczysz, że tam po prostu nie trafiłem chyba, zresztą będzie widać na kamerce. My nagrywamy z dwóch stron, więc będzie widać. Jak wróciłem z powrotem na stronę prawą na 50 metrów, tam strzelałem, no to już też było w miarę, nie? Najgorzej ta lewa strona. Uwaga. Hop, poszło, dawaj. Nie jest wcale tak hop, jakby się wydawało. Też myślałem, że będzie lajtowo, ale jak tu dobiegłem, to niestety trochę traciłem. Na tętnie maksymalnym pracowałem i trochę traciłem na precyzji i na postawie, nie? Czyli trochę mnie jednak dotknął bramy, dotknął bramy. Nie ma. Jest!
Jest. Nie ma. Jest. Kolano wystawało. Jest. Nie ma. Nie ma. Nie ma.
Kurwa, ostatni.
Czas. 47,72, ale 5 trafiłeś.
No.
Czyli zaliczony, bo tam było napisane, że 5 trzeba trafić.
Tak.
<coughs> Czas 47,72, ale czasowo nie zaliczony, nie?
Tak.
Czasowo było do 35 sekund. Tak jak widać, nie jest wcale łatwo.
No to co? Mamy test. Arek zaliczył, ja standardowo nie, mi brakło. Co możemy powiedzieć tutaj?
Ja mogę powiedzieć taką jeszcze jedną rzecz, o której nie powiedzieliśmy na samym początku, że w magazynku mieliśmy tylko 10 sztuk. To nie ma tak, że możecie strzelać, ładujecie magazynek do pełna i walimy jak trafimy, bo jakbyśmy mieli bez limitu amunicji, to podejrzewam, Paweł, żebyśmy strzelali i szybciej byś amunicję nie oszczędzał. Tutaj było w magazynku 10 naboi, nie mogło być więcej i 6 razy musieliśmy... Inaczej, musieliśmy 5 razy trafić cel, żeby nie było. Oczywiście tam było w rozpisce, że mamy strzelać, żeby 6 trafić, ale było napisane, żeby 5, żeby było zaliczone 5 musi być trafionych, no nie?
Też było, też wiesz, nie było sprecyzowane, że zmieniamy stronę, nie? Można by było to strzelić z jednej strony i na pewno czasowo by szybciej było, bo byś się ustawił na swoją mocniejszą stronę i byś to szybko pyknął, ale jednak ze zmianą już troszeczkę inaczej było.
Tak.
Nie wiadomo, nie było sprecyzowane, czy ze zmianą magazynka, czy ze zmianą strony. Po prostu było tak, że żeśmy sami
Inaczej.
dorzucili tą zmianę strony.
Czytając tą rozpiskę nie można było znaleźć filmów, jak oni to strzelają, żeby nie było, jak specnaz to strzela, jak zalicza. Więc ja powiedziałem, że robimy tak, jak powinno to wyglądać, czyli za każdym razem zmieniamy stronę, ręka silna, ręka słaba i tak zmienialiśmy, tak pracowaliśmy, bo ja tak pracuję na zasłonach, no nie?
Tak.
Dlatego, tak jak powiedziałeś, to też była strata czasu. Ty miałeś czas 47,72, a ja zaraz powiem...
30,12 miałeś chyba. Że miałeś 5 sekund, 5 sekund miałeś. Cofnij.
<clears throat> Tak, już mam, patrz.
30,12. No to mówiłem.
30,12 miałem, no nie?
30,12, 5 sekund miałeś zapasu.
Nie wiemy, czy tam była zmiana ręki silnej, słabej, czy tam wspierającej, jak mówicie, ręka, strona lewa, strona prawa, nie wiemy, bo w opisie tego nie ma, ale my to zrobiliśmy. Moim zdaniem jest to do zrobienia, tak jak mówiłeś, 30,12 udało mi się zaliczyć, no nie? Czyli trzeba po prostu pracować, no wiadomo.
Tak, nie był jakoś wygórowany mocno ten czas. No był taki Taki myślę, że no ja nie zaliczyłem, no ale tutaj dla ciebie jeszcze nawet jakbyś to potrenował, to byś to jeszcze szybciej, spokojnie wyrobił. No do tego dochodził jeszcze ten sprint, bo 300 metrów to jest co tak naprawdę biec i ten oddech trzeba wyrównać. I to też tak dosyć przeszkadza, ale no takie jest właśnie strzelanie dynamiczne.
No i jeszcze jedna rzecz, o której nie powiedzieliśmy.
No.
No zmieniliśmy tarczę, jest tylko kółko, zobaczcie, a tam tarcza to jest mini popper dokładnie, czyli to jest ta strefa, jak macie tarczę IDPA, zaraz pokażę.
A, właśnie. Czyli ja sobie zaliczam.
Czyli to, co jest jeszcze Alfa i Charlie, to Charlie było liczone, czyli ta strefa jeszcze, która była, czyli tak zwany mini popper, bo to się strzela w tej strefie Charlie.
No.
Prawdopodobnie mogłoby być tak, żebyś zaliczył. No nie, my sobie utrudniliśmy, daliśmy te kółko, nie, tam 30 centymetrów.
Ja sobie już, nie, no faktycznie, jak teraz powiedziałeś, że po piersie, że ten, to ja sobie zaliczam, to ja już zaliczyłem.
No tak, no poczekaj, jeszcze pokażę czas. Ja miałem 30:12, a tutaj pokażemy kolegi czas, żeby nie było.
Obaj zaliczyliśmy.
Tak, no zaliczyliśmy, nie? Zwłaszcza na...
Jeśli chodzi o Specnaz, co możemy powiedzieć? No, według miałeś jakieś informacje, że Specnaz, no Specnaz dobre ma opinie ogólnie. Też dużo ostatnio zagłębiałem się w temacie Specnazu i zawsze gdzieś tam po służbie Specnazu przechodzili do grupy Wagnera i oni tworzyli ten cały trzon tej grupy Wagnera, bardziej grupy tej najemniczej, nie?
No tak, ale to wiadomo, że każdy, wiesz, każdy, kto skończył jakieś tam siły specjalne, to idzie gdzieś do pracy, szuka, czasami praca szuka jego, nie tyle operatorzy szukają pracy, nie?
Tak.
Ale poziom wyszkolenia na pewno był wysoki. Ja słyszałem o kilku zawodach, gdzie pojawiali się, ale to jeszcze było, o Jezu. No jeszcze jak ja pracowałem, to gdzieś tam się pojawiali, czyli jakieś 15-20 lat temu gdzieś tam trenowali, mało kto ich tam zapraszał, ale czasami przyjeżdżali na te zawody właśnie i udawało im się tam zajmować jakieś tam, wiesz, może nie pierwsze miejsce, ale tam wysokie, drugie, trzecie, chociaż raz nie wiem, czy na tym snajperskim nie byli pierwsi, nie pamiętam, musiałbym sprawdzić teraz.
Mhm. No tutaj no też bardzo dobre opinie mają w Ukrainie. Wiele razy się tam pytałem chłopaków, no to mówili naprawdę, że są zajebiści, nie? Co? Źle, nie? No.
Podsumowanie na teraz, tak jak sami widzieliście, jak wygląda ten test i jeszcze raz go powtórzymy, tylko żebyście zrozumieli. Biegliśmy 150 metrów w jedną stronę do bramy, 150 z powrotem, czyli 300 metrów, tak jak było w rozpisce.
Bez rozgrzewki oczywiście żeśmy podchodzili.
I bez rozgrzewki. Stawaliśmy tutaj, dopiero jak ja stanąłem i przyjąłem low ready, było włączenie timera. Mieliśmy do 35 sekund, żeby strzelić dwa razy do pierwszego celu z kolana, z prawej strony. Jak strzeliłem inaczej, jak zaliczyłem dwa trafienia, bo Paweł mi krzyczał trafiony, przechodziłem na drugą stronę ze zmianą ręki, ramienia, strzelałem do drugiego. Jak trafiłem dwa razy, bo Paweł mi krzyknął, to znowu zmieniałem na stronę prawą i znowu zmieniałem karabin na rękę dominującą i znowu, jak strzeliłem i trafiłem dwa razy, to był koniec.
Czyli musicie tak strzelać, ale mamy ograniczoną ilość amunicji 10 sztuk, macie tak strzelać, żeby dwa razy do pierwszego popera, który jest na 25 metrach, potem jest 35 metrów i ostatni jest na 50 metrach.
50 metrów. To no co, no to tyle. To już jest kolejny test u nas na kanale. Jeżeli chcecie sobie strzelać jakieś testy, jeszcze jakieś warianty, no to możecie na wcześniejszych odcinkach sobie zobaczyć. Tam też mówimy o czasówkach, o postawach, o ilości amunicji, o tym, z jakiej postawy strzelamy, gotowości i tak dalej. No i co, trenować, trenować i zaliczać, nie? Tyle, nie?
Dobra, na dziś to by było chyba tyle.
Subskrybujcie, dawajcie znać w komentarzach, jak się podobało. No i co, do następnego. Trzymajcie się, piona.